Już jedna sztuka tego mało znanego orzecha może całkowicie odmienić zdrowie tych, którzy borykają się z niedoborami pewnego ważnego pierwiastka, którego niestety niedobór jest bardzo częsty. Dziś opowiem o tym, jak jeden orzech brazylijski dziennie może odmienić nasze zdrowie. Dosłownie, już jedna sztuka na dzień jest w stanie pokryć dzienne zapotrzebowanie naszego organizmu na pewien szalenie ważny pierwiastek, od którego w bardzo dużym stopniu zależy prawidłowe funkcjonowanie naszej tarczycy, naszego serca, naszego mózgu i naszego układu odpornościowego. Mowa oczywiście o selenie. Szacuje się, że nawet 1 miliard osób na całym świecie spożywa niedostateczną ilość selenu dziennie. A biorąc pod uwagę fakt, jak ważny jest to pierwiastek, nagle na znaczeniu zyskuje ten jeden wyjątkowy orzech, który może być dla wielu osób remedium w wielu przewlekłych chorobach. W jaki sposób selen wpływa na nasze zdrowie oraz jakie korzyści przyniesie nam spożywanie obfitujących w niego orzechów brazylijskich? To m.in. na te pytania odpowiemy sobie w dzisiejszym odcinku. A ja nazywam się Marek Skoczylas, jestem lekarzem i promuję zdrowy tryb życia. Zapraszam na dzisiejszy film. A dzisiaj rozpocznę od tarczycy, o której wspomniałem na początku tego filmu. Nie bez powodu wdrożenie orzechów brazylijskich do naszej codziennej diety jest polecane osobom, które zmagają się, uwaga, z chorobą Hashimoto, bo według doniesień naukowych selen przyczynia się nie tylko do poprawy nastroju czy też ogólnego samopoczucia pacjentów z tą chorobą, ale również do znacznego obniżenia miana przeciwciał przeciwko peroksydazie tarczycowej, czyli tych, które w wynikach państwa badań laboratoryjnych widnieją pod nazwą anty-TPO. A co się dzieje z naszą tarczycą, gdy dostarczamy naszemu organizmowi zbyt mało selenu? Niestety, jej zdrowie jest wtedy mocno zagrożone, ponieważ deficyt, czyli niedobór tego pierwiastka, prowadzi do obniżenia jej aktywności, a do tego zwiększa ryzyko wystąpienia chorób autoimmunologicznych oraz nowotworów tego narządu. W ramach zamknięcia tego punktu dodam, że w jednym z dużych badań na obywatelach Chin niedobór selenu powiązano z większą częstością występowania zapalenia oraz niedoczynności tarczycy i zwiększeniem jej objętości. O wpływie selenu na tarczycę mógłbym mówić jeszcze długo, ale w kolejce czekają inne, ciekawe właściwości tego pierwiastka, o których zdecydowanie warto wspomnieć. A do tych cennych właściwości należy niewątpliwie jego ochronny wpływ na nasz mózg. W jednym z badań u osób starszych, które spożywały jeden orzech brazylijski dziennie przez 6 miesięcy, doszło do poprawy funkcji poznawczych, a tym zwiększenia płynności werbalnej. To oczywiście jest bardzo dobra wiadomość dla osób z demencją. Ale to nie koniec rewelacji na temat selenu w kontekście funkcjonowania naszego mózgu.
Otóż z badań naukowych możemy dowiedzieć się również, że jego niedobór osłabia naszą pamięć, obniża poziom neuroprzekaźników w naszym mózgu, a także zwiększa ryzyko wystąpienia chorób neurodegeneracyjnych, czyli oczywiście choroby Alzheimera oraz choroby Parkinsona. Mówiąc tak bardziej wprost, jeśli nasz organizm jest narażony na niedobór selenu, musimy liczyć się z tym, że w starszym wieku pojawi się u nas demencja. A teraz zadam Państwu pytanie. Czy w ostatnim czasie czujecie się Państwo poddenerwowani, a nastrój spada Państwu niczym akcje Gazpromu w Europie? Ważne, aby mieć świadomość, że za złym humorem wcale nie musi stać irytujący szef, czepialska żona, pozdrawiam cię kochanie, to znaczy moja nie jest czepialska, czy też robiący bałagan mąż. Sprawą całego zamieszania może być selen, a właściwie jego niedobór, ponieważ jak mówią naukowcy, pierwiastek ten ma niebagatelny wpływ na nasz nastrój. Poza tym jego niedobór może przyczynić się do rozwoju depresji. Biorąc pod uwagę wszystkie dzisiejsze zależności, możemy powiedzieć, że orzechy brazylijskie to taki naturalny antydepresant, który koi nasze szargane nerwy. Idźmy dalej. Jakie inne korzyści zdrowotne przyniesie nam spożywanie orzechów brazylijskich, a w zasadzie jednej sztuki? Od razu zaznaczę, że tarczyca i mózg to nie jedyni szczęśliwcy, którzy mogą korzystać z dobrodziejstw zawartego w nich selenu. Jak już wspomniałem na wstępie tego filmu, do tego grona należy również nasze serce. W jednej z obserwacji u osób, które codziennie przez 8 tygodni spożywały porcję orzechów brazylijskich, które zawierały 290 mikrogramów selenu, doszło do znacznego wzrostu poziomu cholesterolu HDL, czyli tego dobrego dla naszego zdrowia. Dodam, że w świecie nauki istnieje spora liczba badań, które wskazują na powiązanie pomiędzy wyższym poziomem selenu w naszym organizmie a niższym ryzykiem zachorowalności na choroby sercowo-naczyniowe, które niestety zabijają najwięcej osób na świecie. To oznacza, drodzy Państwo, że jeśli chcemy mieć serce jak dzwon, to w naszej diecie powinny znaleźć się źródła selenu, na przykład wspomniane dzisiaj orzechy brazylijskie, które, jak już sami zdążyli się Państwo przekonać, ani trochę nie zasługują na to, aby stać daleko w cieniu za tymi popularnymi orzechami, które znamy, na przykład orzechami włoskimi. A teraz opowiem o właściwości orzechów brazylijskich, do której już częściowo nawiązałem w poprzednich punktach. Przechodząc do sedna. Dzięki obecności selenu orzechy brazylijskie wykazują silne właściwości przeciwzapalne. Żeby nie być gołosłownym, przedstawię teraz pewne badanie, w którym u pacjentów z niewydolnością nerek, którzy byli poddawani hemodializie, spożywanie jednego orzecha brazylijskiego dziennie przez 3 miesiące wyraźnie zmniejszyło markery stanu zapalnego. Być może zastanawiacie się teraz Państwo, na czym w ogóle polega ten mechanizm.
Nie będę zarzucał nikogo skomplikowanymi nazwami medycznymi oraz terminami i krótko tylko powiem, że selen zwiększa stężenie enzymu, który nazywa się peroksydaza glutationowa, a ten z kolei zmniejsza stan zapalny i chroni nasz organizm przed stresem oksydacyjnym. A jak już wszyscy doskonale wiemy, ponieważ często mówię o tym w swoich filmach, stan zapalny to jeden z największych wrogów naszego zdrowia. Jak się okazuje, selen stanowi solidną tarczę nie tylko przeciwko stresowi oksydacyjnemu, ale również przeciwko wirusom. Na potwierdzenie swoich słów przedstawię Państwu pewne badanie, w którym wykazano, że spożywanie odpowiedniej ilości selenu wspomaga walkę z wirusem HIV oraz poprawia jakość życia osób, które się z nim zmagają. Ale to nie wszystko. Niektóre obserwacje naukowców pozwoliły im dojść do wniosków, że pacjenci z niedoborem selenu są prawie 20 razy, jeszcze raz powtórzę, prawie 20 razy bardziej narażeni na śmierć z powodu wirusa HIV niż ci z prawidłowym poziomem tego pierwiastka w organizmie. Jak zatem widzimy, wnioski te robią naprawdę ogromne wrażenie i ewidentnie świadczą o tym, że selen to jest potężny gość i ma naprawdę wiele do powiedzenia, jeżeli chodzi o nasze zdrowie. A ten kolejny punkt zapewne zdziwi wiele osób. Okazuje się bowiem, że selen, który jest zawarty w orzechach brazylijskich, chroni przed niektórymi nowotworami. Badania, do których dotarłem, dostarczają informacji, że orzechy brazylijskie mogą stanowić cenny element profilaktyki nowotworów sutka, raka jelita grubego oraz prostaty. Tak w ramach domknięcia tego punktu podam tylko jeszcze jedno bardzo krytycznie i ważne badanie, w którym wykazano, że zwiększone spożycie selenu zmniejsza liczbę zgonów z powodu już rozwiniętych nowotworów i na odwrót, jego niedobór zwiększa śmiertelność pacjentów zmagających się z nowotworami. Komu jeszcze poleciłbym wdrożenie orzechów brazylijskich do swojego jadłospisu? Na przykład osobom starającym się o dziecko. Akurat badania, które teraz przedstawię, będą dotyczyły panów, ale nie oznacza to oczywiście, że orzechy te nie są wskazane dla pań. Powiedziałbym, że wręcz przeciwnie, ale rozwinę ten temat za chwilę, więc proszę ze mną pozostać. Zanim jednak to zrobię, przedstawię pewne badanie, w którym uzupełnienie niedoborów selenu przyczyniło się do poprawy ruchliwości plemników u mężczyzn z obniżoną płodnością, a co za tym idzie, zwiększenia szansy na pomyślne poczęcie.
A co z naszymi cudownymi paniami? Ważna informacja jest taka, że selen jest niezwykle istotny we wczesnym etapie ciąży. Potwierdza to chociażby badanie, w którym zaobserwowano korelację pomiędzy niedoborem selenu a zwiększonym ryzykiem poronienia. Ale jest jeszcze jeden powód, dla którego kobiety spodziewające się dziecka powinny sięgać po orzechy brazylijskie. Co to dokładnie za powód? Otóż spożywanie selenu znacznie zmniejsza częstość występowania stanu przedrzucawkowego. Co dokładnie mam na myśli, używając słowa znacznie? Otóż w metaanalizie trzech badań, które tyczyło się kobiet w ciąży, które codziennie przez 6 miesięcy przyjmowały od 60 do 100 mikrogramów selenu dziennie, ryzyko stanu przedrzucawkowego zmniejszyło się aż o 72%. Jak zatem widać, jest to poważna liczba. A jakby tego wszystkiego było mało, selen może okazać się zbawienny dla osób borykających się z zaburzeniami snu. Według jednego z badań przyjmowanie odpowiednich ilości selenu zapewnia optymalny czas trwania snu. A tutaj chciałbym zaznaczyć, ponieważ jest to bardzo istotne, że pozytywny wpływ w tym kontekście zaobserwowano jedynie u osób otyłych. I to już wszystko, jeśli chodzi o korzystny wpływ selenu na nasze zdrowie, ale jeszcze się z Państwem nie żegnam, ponieważ chciałbym odpowiedzieć na kilka ciekawych i ważnych pytań dotyczących zarówno samego selenu, jak i orzechów brazylijskich. I zacznę, myślę, od jednego z najistotniejszych pytań, jakie możemy sobie zadać w dzisiejszym odcinku, czyli czy orzechy brazylijskie możemy jeść bez ograniczeń? Często wydaje nam się, że jeśli coś korzystnie wpływa na nasze zdrowie, to im więcej tego zastosujemy, tym lepiej. Warto jednak mieć świadomość, że nie zawsze jest to dla nas dobre, a co bardzo ważne, bezpieczne. A już na pewno nie w przypadku orzechów brazylijskich. Dlaczego? Ponieważ spożywając je w nadmiarze dostarczamy naszemu organizmowi zbyt duże ilości selenu, a to może poważnie nam zaszkodzić. Istnieją bowiem badania wskazujące na powiązanie pomiędzy nadmiarem selenu w naszym ciele, a wzrostem stężenia glukozy, cholesterolu oraz zwiększonym ryzykiem rozwoju np. cukrzycy typu drugiego. Dodam, że górna tolerowana dawka selenu dla osób zdrowych wynosi 400 mikrogramów, a według oficjalnych zaleceń nasze dzienne zapotrzebowanie to około 55 mikrogramów na dzień. Wyjątek stanowią kobiety w ciąży oraz karmiące piersią, które potrzebują 60 mikrogramów selenu na dzień, oraz dzieci i młodzież, których zapotrzebowanie waha się od 20 do 40 mikrogramów na dobę.
A skoro była mowa o potencjalnie zbyt dużej podaży selenu, to odpowiedzmy sobie na pytanie, jakie są objawy zatrucia selenem. W świecie medycyny istnieje pewna przypadłość zwana selenozą. Co to za dziwnie brzmiące schorzenie? Jest to oczywiście nic innego jak zatrucie selenem, które stanowi zagrożenie dla naszego zdrowia. Jednak proszę się nie martwić, nie grozi ono, nawet jeśli na co dzień stosujemy urozmaiconą oraz bogatą dietę, która jest obfita w ten pierwiastek. Problem może pojawić się w momencie, gdy będziecie Państwo regularnie przyjmowali duże dawki selenu w postaci suplementów diety lub też spożywali bardzo duże ilości orzechów brazylijskich. Po czym poznać, że selen zaczął podtruwać Państwa organizm? Zwykle w takim przypadku pojawiają się dość uporczywe objawy, a w tym mdłości, kolejno bóle brzucha, spadek ciśnienia, wysypki skórne, metaliczny posmak w ustach, czosnkowy oddech, skurcze mięśni, bóle stawów, wypadanie włosów oraz zmęczenie. Dobra wiadomość jest taka, że wymienione przeze mnie symptomy mijają po odstawieniu np. suplementu. Natomiast ta mało romantyczna informacja to ta, że niektóre objawy mogą utrzymywać się nawet przez 3 miesiące po takiej kuracji. A skoro wspomniałem Państwu o nadmiarze selenu w naszym organizmie, myślę, że warto powiedzieć również co nieco o objawach jego niedoboru. Zastanówmy się teraz, jakie sygnały wysyła nam nasz organizm, gdy dostarczamy mu zbyt mało selenu. Otóż czerwona lampka powinna zapalić się Państwu w momencie, gdy pojawią się u Państwa m.in. takie objawy jak wypadanie włosów, łamliwość paznokci, osłabienie mięśni, mgła mózgowa, zmęczenie czy obniżenie nastroju. I w końcu najważniejsze pytanie z perspektywy dzisiejszego odcinka. Kto jest szczególnie narażony na niedobór selenu? Pamiętajmy, że niedobór selenu w naszym ustroju może być nie tylko przyczyną złego jadłospisu, ale również mogą za tym stać niektóre przypadłości, np. choroby zapalne jelit oraz choroby nerek. Ale to nie wszystko. Na niedobór selenu mogą być narażone osoby, które przyjmują określone leki, np. tabletki antykoncepcyjne oraz kortykosteroidy. I to była ostatnia informacja w dzisiejszym filmie. Dziękuję za Państwa uwagę i zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.